W tej backyardzie. I sobie coś na grezi przykatujemy. Na slopedurko. Ponieważ yy, kolejka na baga jest pełna. Wręcz się czeka po dwadzieścia minut. To sobie coś na rezi tykniemy. No. Klasyczek będzie. <coughs> O. Dzisiaj jest lampa. Strasznie gorąco. Ale damy radę. Dobra, lecimy z trójką. Yeah. I koterek. Ło! Ale booster. No, moje Oppo R, więc tam nie wiem, co mogę na kłoterku przekminić, ale myślę nad taką tarczą topside. Myślę, że byłaby ładna. Nigdy nie robiłem, ale na hipie, na hipie umiem. Więc myślę, że to tylko trochę roboty i, i będzie siedzieć. Teraz z flipkiem polecimy klasycznie. Ło, niziutko, niziutko. Trzeba zapierdalać na slopeduro. Ale ten quarter jest boostem, kurde. Tak aż nie wiem, co zrobić na nim, bo mnie tak wybija do góry i do przodu trochę. Muszę go tak stłumić. No do flipka to se dam jeszcze korbkę, myślę, żeby go poprawić tak wyżej. Bo ten to był sketchior. Poprawiamy flipka, dwie korbki i myślę, że powinna być dobra prędkość. Idealnie, dobra. Serio nie umiem tego quartera latać. Strasznie na flat mnie wybija. Ale zaraz ogarniemy, myślę. Mieszamy bigosem. O, ale sketchy. Dobra, bigos V dwa. Dlaczego to tak do boku mnie wyrzuca? No nie, spoko w sumie teraz. Bigos, bigos. Ogór, trója na rezi.
To jeszcze, jeszcze trochę tu. Barspina tu jeszcze jedna i mogę iść.
Ale ja już się wczułem w te barki, tak teraz nie był zły.
To ja teraz zrobię i możemy iść.
No dobra. Ja sobie jeszcze zrobię też właśnie takiego...
To może, to może zrobię na, na Rezi tego bara.
No właśnie ja też chcę na rezi zrobić, ale to na półkę raczej.
No tak.
Bara na półkę.
Jest! <laughs> Dobra, jest pierwszy barek. Na hopce, <laughs> małej, ale hopce. Lecimy dalej, teraz szybciej sobie pojadę. Wejście numer dwa. Okej. Sketchy, ale siedzą te barki. Teraz będą lepsze, myślę nawet. W końcu się nauczyłem tego. Kurna. Tyle rzeczy już. Trzy sześć tarcze przed barspinem. Flip olda. Ale barspin zawsze wrogiem był. Więc trzeba się go nauczyć w końcu. Dawaj, Filip. Vlog. X-apik. Nie. O. Sobie minimalnie szybciej pojadę z górki, ale dohamuję oczywiście. I zrobię sobie go. Yeah. O kurwa. Sketchy, ale coś tam ta tarcza była. Wracam sobie do barspinków. Trzeba sobie cyknąć, zobaczyć, jak to siedzi. No. <laughs> Leci. Elegancko. Jeszcze kuterek. Coś tam pogiąłem, ale to jeszcze nie jest to. No tutaj mam O P R-a. No, tyle ciężej jest. Nie umiem takiego O P R-a dobrego w sumie. Ale coś się kmini. Idziemy sobie tutaj na bank. Streetowa kminka.
Dawaj! Za mało mocy.
A że rotacji?
Mhm, no w ogóle.
Ale, wyda- ale chyba z rękami teraz coś lepiej było, tak.
No masz je w miarę proste i to jest spoko.
No, bo właśnie, ej, wiesz co, wie...
Ale nie rotujesz się.
Bo mi się wydaje, że my się źle zrozumieliśmy, bo ja te ręce w takiej pozycji prostowałem, a jak się odchyliłem tak, to już lepiej.
No. No nie. Tak, tak, ty się masz odchylić właśnie.
Ja no to ja myślałem, że po prostu jadąc mam tak wyprostować, a jak teraz się tak wyprostowałem, to czuję, że nie mam problemu z rękami.
Nie, nie. Nie. No i to, to miało git, ale mocniej się zakręć, bo...
Czyli dobra, dobra, rękę mamy ogarniętą, teraz mocniejszą rotację, po prostu biodry i kurwa tak, o.
Okej, no jest w porządku, no. Jest w porządku, tak.
Ciągnę głową, biodrami i barkami.
Tak, tak, no. Okej, jesteśmy na Milowicach, dotarłem dopiero. Przed chwilą musiałem wymienić baterię, bo mi urwało w połowie zdania GoPro. I na razie jestem sam. Ziomale jeszcze dojadą może. I jakieś fajnie byłoby polatać hopki. Bez szalestw dzisiaj, bo taki spokojny dzień. No ale to już się widzimy yy, na hopkach. Elu. No, odkryjemy sobie tutaj pięknie hopeczki. Jak należy. Trzeba się tu wdrapać, o, to muszę się rozpędzić. No i pięknie. Okej. Pierwszy przez dnia sobie pojedziemy, prędkość obczajmy. I powinno być git. I do góry. <laughs> Yo. Fajnie dzisiaj działa. Cyk. No. Nie, przyjemnie. Jest zapas prędkości, ale nie jest zbyt sucho. Taka idealna, idealny warunek. Już się liście sypią tutaj, środek lata, a, a mi już to jesień przypomina. Nie fajnie. Ale natomiast jest zajebiście, bo już nie ma upałów. Można jeździć. Tylko fajnie, jakby jeszcze więcej osób wpadało. Teraz to sam gadam do siebie. Znaczy do kamery.
No przynajmniej mam wymówkę. Tu klasycznie jedna korba i jedziemy. I w górę. I w górę i boczek. O! I cyk. I boczek klasycznie. I manualek lekki. E no. Zajawkowa traska. Ale coś serio, na tej trzeciej mnie tak... No nie jest to moja ulubiona hopka. Jest fajna, ale do poprawy jeszcze jest. Już i tak jest lepiej niż, niż niedawno. Jest o wiele więcej step-upa. Płynniej się jedzie, ale dalej to nie jest to co tutaj pierwsze. Cyk na R K. O, tutaj na wprost. A tu X R. Ochronki założone. Idziemy jeździć. Jeszcze jestem ciekaw, jak GoPro mi nagra dźwięk, bo straszny szum jest. Jak miałem wyłączoną tą redukcję szumów, była tragedia. Teraz mam włączoną, no i za ciekawie też nie jest. Dopiero zobaczę tam, jak będę montował, no bo tutaj z, tych, z tego głośnika to mało słychać. <clears throat> Ale obawiam się, że jakość... <clears throat> No kurna. Jakość audio w tych filmach, no jest średnia będzie. Przez ten wiatr zasrany, no. Tu nie, nie ma takiej dobrej redukcji szumów w siódemce. I próbowałem nawet jakimiś programami to redukować i nie idzie, więc no niestety. Jak na razie po prostu chyba będzie no, kiepskie audio podczas jazdy. Ale myślę, że to jest problem wielu, wielu materiałów takich rowerowych i ciężko jest cokolwiek z tym zrobić. No oprócz tam oczywiście nowszej kamery i tej takiej gąbki, co można założyć na całe GoPro. Ale niestety do siódemki tego nie ma. Cyk, tu w górę i to bo. I tu boczek. I tu sui. I tu do góry. I tu upside down. Oj, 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 <laughs> tu za daleko. Tarcza. Boczek. No foot canning, yeah!